Cześć, siemano, z strony ja Piotr, dzisiaj znów ogólnie nowe auto, znaczy nowe czy stare, możecie napisać w komentarzu, bo nie wiem. I ono jest darmowe, tak, darmowe, wchodzicie tu w podróże, także zostawcie łapkę w górę, jeżeli ktoś chce dojść do mojego teamu, pisać nick z Fortnite, czy tam jakoś dogadamy, także wchodzimy w biedosklep i jest darmowe, ono kosztuje sześćset tysięcy, oczywiście te darmowe auto, co było, teraz ile to kosztuje w ogóle? No także można kupić darmowe, nie wiem czy to będzie do jutra czy co. W ogóle ciekawe czy będą jakieś jeszcze darmowe auta, także no w ogóle to za taką cenę się nie opłaca, także no to chyba to tyle. Może pojedziemy zobaczyć, jak się tuninguje czy coś, pojedziemy, zobaczymy, jak gra. W środku fajnie wygląda, takie stare. No, w ogóle śnieg jest G T A. Fajne autko, w ogóle no, tak za darmo to się opłaca, no kosztuje tam sześć tysięcy, także co, zostawcie suba, bo na święta może już zrobię live'a, także z czego chcecie live'a? Z G T A, czy może z Fortnite'a? A może zrobię także godzinę to, godzinę to, co? Dobra, także piszcie w komentarzach, ja pojeżdżę sobie, może jakiś odcinek kolejny wleci dzisiaj, także siemano!